To nasza wyjątkowa szefowa jest niesamowicie utalentowana. A to nasza kochana babcia, dużo wie o domowej kuchni. A to nasza starsza siostra Vivien. Chciałaby tylko grać. Ale zaczynamy kulinarny challenge. Mała Lilian jest głodna. Chce tort. Czas gotować. Oczywiście, wszystko zostanie zrobione w najlepszy możliwy sposób. Potrzebuję małej, okrągłej foremki. Robimy otwór na samym środku ciasta. Teraz czas na krem. Używamy pysznego kremu czekoladowego. O tak. Po złożeniu całego ciasta czas, żeby wyrównać krem. Posmarujemy nim boki tortu. A teraz wyrównamy szpatułką. Cudownie. Hej, co tu się dzieje? Co ty robisz, babciu? Przepraszam, kochanie, po prostu musiałam ręcznie ubić krem. To nie jest takie łatwe. Teraz rozsmaruję krem na moim cieście. Doskonale. Czas na mój domowy dżemik. Oto on. Och. Ale smaczny. Rozkładam go na torcie. Teraz czas na czekoladową krateczkę. Mamy to. Vivien, co ty robisz? Mam świetny pomysł, babciu. Zrobiłam już ciasto. A teraz wcisnę w niego paluszki Poki. Dodam żelkowe usta, zęby i oczy. Przypomina jeża, prawda? Śmieszny, co? Ojejku, to potwór! A nie żaden tort! Czego to nie wymyślą? Dobrze, kontynuuję robienie mojego wspaniałego tortu. Wlałam do środka słodki syrop. Jest trójkolorowy. A teraz udekoruję całość Maltesersami. Wszyscy uwielbiają czekoladowe cukierki. Mam wszystko gotowe. Ja też muszę coś wymyślić. Nie mogą wygrać. Podrzucę im karalucha. Niech się wystraszą. O rety, karaluch! O! Babciu, co z tobą? O rety, karaluch! Muszę się go pozbyć. Chodź tu, załatwię cię. Gdzie ty jesteś? W mojej kuchni nie ma miejsca na karaluchy. Och, zaraz cię dorwę! Postanowiłeś zaatakować moje ciasto? Nie uda ci się! Ojej! Co ja zrobiłam? Zrujnowałam ciasto! Co tu się stało? Czemu te torty wyglądają tak dziwnie? Są całe pogniecione.
Krem jest całkiem spoko. Ale to wygląda tragicznie. Co to jest, karaluch? Ojej! Ten tort wygrywa i to bez degustacji. Hurra! Pierwsza runda i już wygrałam. A teraz przygotujcie dla mnie popcorn. Postarajcie się, żeby wszystko było na najwyższym poziomie. Oczywiście, siostrzyczko. Potrzebuję tostera. Mam tu ziarenka. Aha. I wsypię je do środka tostera. Dam ich całkiem sporo. Teraz włączamy. Mam nadzieję, że mi się uda. No i co? Coś się dzieje. Wow! Mam dwa tosty z popcornu. Złapałam. O, przepraszam, babciu. Co to było? Nic takiego, moje tosty. Na czym to ja skończyłam? Aha, teraz poleję je syropem czekoladowym. Dam go całkiem sporo. Aha, teraz żelkowe misie. O tak. I znowu syrop czekoladowy. Na górę kładę kolejny tost i mamy to. Babciu, co powiesz? No, wygląda nieźle. A ja mam tu zwykłą kukurydzę. Podgrzeję kolbę za pomocą suszarki. Widzicie? Kukurydza pęka na naszych oczach. Wspaniale. Cała kolba jest w popcornie. Pachnie pysznie. Zrobiłam dwie sztuki dla naszej Lilian. Poleję je dżemem domowej roboty. Lilian je uwielbia. Nigdy nie może być za dużo dżemu. Sama bym to zjadła. Co to znowu? Szefie, co ty tu wymyślasz? Wrzucam ziarna kukurydzy do specjalnej maszyny. O tak, świetnie. Teraz biorę kolorowe posypki. Mają różne smaki. Z każdego proszku powstaje guma do żucia. Spójrzcie na to. Fajne balony, co? Teraz wsypujemy proszek do naszej maszyny prosto do popcornu. Chcę, żeby był kolorowy. Włączamy i czekamy. Wow! Piękny tęczowy popcorn jest gotowy. Świetnie, Lilian, próbuj. Na pewno tym razem wygram. Wow, ale super! Jaka fajna kanapka z popcornem. W środku są żelki i czekolada. Pyszności. A co tu jest? Kolba popcornu? Z dżemem? Co za uczta. A to? O rety, cała maszyna z kolorowym popcornem. Ale pyszny. Wygrywa popcorn babci. Naprawdę? Dziękuję, kochanie. Jestem taka wzruszona.
Tym razem zróbcie dla mnie burgera, jestem taka głodna. Oczywiście. Zacznę od sera. Potrzebuję kilku plasterków. Teraz czas na pomidory. Trzeba je pokroić w plasterki. Dalej awokado. Takie świeże i smaczne. Teraz bierzemy się za mięso mielone. Muszę ulepić z niego kotlecika. O tak. W środku robimy dziurkę. Kładziemy na patelni. Przewracamy. Musi się wysmażyć z dwóch stron. Teraz do naszej dziurki wbijamy jajko. I gotowe. Wrzucę na patelnię jeszcze serek, żeby się troszeczkę rozpuścił. Teraz trzeba złożyć naszego burgera. Bułka, sałata, kotlet, ser, kolejna bułka, awokado. Przestań, Vivien, to nie dla ciebie. Mogę ci dać troszkę sałatki. Fuj, to obrzydliwe, nienawidzę warzyw. Mam lepszy pomysł. W lodówce jest mnóstwo lodów. Wow! Całe wiaderko. Potrzebuję ich do burgera. Biorę ciasteczko i smaruję je lodami. Na górę daję kolejne ciasteczko. Teraz chwytam za kolorową posypkę i wysypuję ją na stół. O tak. Teraz moje ciasteczko z lodami obtaczam w posypce. Super! Mój burger będzie smakował najlepiej. Nie, bo mój! Mój jest lepszy. Nie chcę was zasmucić, ale to mój burger będzie smakował najlepiej. Muszę się tylko przebrać. To mój specjalny, wielofunkcyjny kombinezon do robienia burgerów. Chwytam za kiełbaski i kotlety. Umieszczam je razem na grillu. Przykrywam pokrywką. Trzeba chwileczkę poczekać i można wyciągać. O wow, co za zapach. Zabieramy wszystko z grilla i układamy burgera. Mój będzie wielowarstwowy. Burger i hot dog dwa w jednym. Co może być lepszego? Dodam jeszcze sosy, musztardę i ketchup. O tak, poleję nimi wszystko. Nie będę żałować. Super. Rewelacyjny burger. Smacznego! Wow, wszystko wygląda apetycznie. Zacznijmy od tego burgera. Co jest w środku? Awokado? To obrzydliwe. Nie znoszę awokado. A co tu mamy? To ciasteczka z lodami. Jakie dobre burgery, słodkie. Chcę spróbować trzeciej propozycji. O rety, co to za burger z hot dogami? Ale pyszny, podoba mi się. Już wiem! Ten burger wygrywa, szefowo jesteś najlepsza. Nie miałam wątpliwości.
Najpierw chcę tort. Możecie zaczynać. I w środku musi być coś fajnego. No dobrze, muszę pomyśleć. Już wiem. Zrobię kosmiczne ciasto. Zaczynamy. Użyję aż 3 biszkoptów. Pomiędzy nimi będzie żółty krem. A na górze zrobię dziurę. Specjalnie dla nadzienia. Mam tu lodóweczkę, a w środku pyszniutką galaretkę miodową. Sprawdźmy. O tak. Jest idealna. Wyciskam ją do środka. A na górze posypię kolorową posypką. Wspaniale. Mieszamy. Teraz kruszę białą czekoladę na kawałki. I wrzucam do garnka. Muszę to podgrzać, żeby czekolada się rozpuściła. Następnie wyrównuję ciasto niebieskim kremem. Musi być równiusieńkie. Całość posypuję srebrnymi cekinami. O tak! Piękne ciasto, szefie, wygląda imponująco. Co ja mam zrobić? Nawet nie wiem. Skyler, to moje owoce! Czemu je jesz? Ach, przepraszam, babciu. Oddaj, mój drogi, potrzebuję ich. Sama uwielbiam owocki. Mam tu truskawki i borówki oraz malinki. Zrobię z tego galaretkę. Rozrzuciłam owoce na torcie i zaleję je teraz miodem. Idealnie. Muszę tylko przyciąć, żeby uzyskać odpowiedni kształt. O tak. Teraz czas na dekorację. Całe ciasto pokryłam kremem. Dodam też kilka słodkich pszczółek. I mój cudowny tort gotowy. Ojej, przepraszam, babciu, przypaliłem ci włosy. Nie chciałem. Dobra, kontynuujmy. Podłączam palnik i rozpuszczam gumę. O tak. Spróbujmy. O rety. Wow, ale dobre. Dam więcej gumy. Owinę nią ciasto dookoła. A teraz nadmucham malutkie baloniki. Ekstra. Przyczepiłem je na samej górze. Wspaniale. Zrobiłam zdjęcie. Ten tort wygląda tak pięknie, że muszę mieć pamiątkę. Tyler, o co chodzi? Babciu, a mi też zrobić zdjęcie? Oczywiście, kochanie, uśmiechnij się. Pięknie. Ozdobiłem tort moim zdjęciem. A co robi szef? Rakieta poleciała w kosmos. Odsunąć się! Mary, próbuj.
Wow! To wszystko dla mnie? Wspaniale! To ciasto jest w kształcie ula pszczelego. Ale dobre! O rety! Takie pyszniutkie! Jaka urocza pszczółka! Smakuje mi. To takie wzruszające, dziękuję. Co dalej? O rety, ciasto w kosmicznym stylu. W środku jest niebieska galaretka z brokatem i posypką. Wygląda fajnie. Spróbujmy. Na pewno jest niesamowicie smaczne. O tak, miałam rację. Kto by w to wątpił? I został ostatni tort. Spróbujmy. O rety, jaki ciężki. Smakuje jak guma do żucia. O, to naprawdę guma do żucia. Napompuję balona. Auć! Przesadziłam. <laughs> To było zabawne. Czemu się ze mnie śmiejesz? W takim razie ciasto szefa kuchni wygrywa. Och, Mary, moja droga, wiedziałem. Dziękuję. Tym razem zróbcie dla mnie burgera. Jestem taka głodna po tym torcie. No pewnie. Potrzebuję cukierków Skittles. Ułożę kilka w rzędzie. Teraz bierzemy joystick i trzeba je zmiażdżyć. Moja maszyna szybko sobie z tym poradzi. Idealnie. Bierzemy wszystkie cukierki i układamy w burgery. Ekstra, co? Sam bym to zjadł. Są takie malutkie. Babciu, co ty robisz? Ja zrobię burgera z pancake'ów. Uwielbiam robić pancake'i dla mojej wnusi. Doceni mój pomysł. Ciasto przygotuję wszystkie potrzebne składniki. Zrobiłam już pomidorki. O tak, teraz ogórki. I jeszcze potrzebuję kawałeczka sera. O tak. Idealnie. A z brązowego ciasta zrobię kotleta. Bo co to za burger bez kotleta? Troszeczkę liści sałaty. Uff, już się umordowałam. Ale wszystkie składniki gotowe. Pozostaje tylko złożyć burgera. Najpierw dajemy zwykłego pancake'a, potem sałatkę, kotlecika, pomidorka, ogórka i ser. A na górę jeszcze troszeczkę mojego domowego dżemu. Mój pancake burger gotowy. Babciu, ale piękny. Skyler, dziękuję, kochanie. Czemu tu się wszystko trzęsie? Szefie, co ty robisz? Kroję warzywa na mojego burgera. Jestem profesjonalistą. Pracuję jednocześnie dwoma nożami. Burger powinien być soczysty. Bułkę dzielimy gołymi rękami na dwie części. To samo robimy z serem. A teraz przygotuję mięso na kotleta.
A, Skyler!
Już uformowałem kotleta, jest idealnie okrągły. Muszę go usmażyć, ale ta patelnia jest za mała. Mam lepszy pomysł. Użyję miotacza ognia. O tak, teraz przygotuję tego kotleta w kilka sekund. O! Troszkę przesadziłem.
Szefie, co ty zrobiłeś? Coś tu się pali.
O nie, mój kotlet! Cały spłonął. Jak mam go podać Mary? Przepraszam.
Czy to jakiś żart? To nie wygląda jak burger. Nie będę tego jadła. To ohydne. A co mamy tutaj? Ojej, jakie malutkie słodkie burgerki. Ze Skittlesów. Spróbujmy. Ale smaczne. Podoba mi się ten pomysł. Teraz spróbujemy tego burgera. Wygląda na to, że jest zrobiony z pancake'ów. O rety! Tak! Ale pyszny. Uwielbiam pancake'i na śniadanie. To wygrał. Nawet nie wiem, kogo wybrać. Oboje poradziliście sobie super. Co? Wygrałam? To za radość! Obydwoje wygraliśmy, babciu.
O nie, co